Cześć, witam Cię na moim kanale. Właśnie do mnie przyszła ogromna paka i stwierdziłam, że otworzę wraz z Wami. Paczkę dostałam od rodziców i sama jestem bardzo ciekawa, co tam jest zapakowane, więc otwieramy. Paczka jest z okazji moich urodzin, więc będzie dużo fajnych prezentów. Tam, taradam. Na samym wstępie mam kartkę. Zacznijmy od tej wielkiej paki słodyczy. Już widzę, że tam są moje ulubione batony. Ten kokosowy to jest po prostu niebo i zaraz go sobie zjem. Ale widzę, że też dostałam batony proteinowe. Nigdy ich chyba nie jadłam. Także cała paczka słodkości bez cukru. Uuu, czekolady dostałam. Ale ta jest rewelacyjna, bo jest z jabłkiem i z orzechem. Także mam słodkości na bardzo, bardzo długo. Rzeczy jedzonkowych dostałam też tortellini z grzybami. Są pyszne, szczególnie do zupy pomidorowej idealnie pasują. Nie mogło zabraknąć oczywiście krówek, które uwielbiam. Jeżeli szukacie krówek, które nie mają cukru, to te mm, mm, są po prostu przepyszne, szczególnie właśnie kakaowe. Jak zacznie się jeść, to naprawdę trzeba mieć mocną siłę woli, aby przestać. Nowa piżama, bo na nią już polowałam jakiś czas temu i to jest z firmy Moraj, tak to się nazywa. Czerwona, fajna piżamka do spania. Do tego ma takie krótkie spodenki, także idealnie. Fajny, taki przyjemny materiał, więc super. Dostałam również herbaty, które uwielbiam i jeżeli macie okazję spróbować tej białej herbaty, Witalne Ukojenie, to jest coś fenomenalnego, to jest tak pyszna herbata. Dodatkowo mam jeszcze zieloną jaśminową. To są dwie moje ulubione herbaty na teraz. Gosh, po co dostaliśmy? Morele suszone, te takie dobre, teraz muszę sobie wziąć.
To znikną.
<laughs> Oh my gosh.
Dobra.
Pycha. Mm, mm, mm. Są naturalnie suszone morele na jakimś takim drewnie. Przyszły też do mnie pistacje. O, bardzo lubię tą herbatę. Pokrzywa z gruszką. Ja w ogóle bardzo lubię pokrzywy i wszystkie takie właśnie herbaty, które coś mają, ziołowe plus jakaś pigwa, czy gruszka, czy jabłko, cynamon, to uwielbiam. Dostałam też paczkę daktyli. Moja mama kupuje je w Społem i zawsze mi przywozi, znaczy zawsze mi wysyła tak zapakowane w pudełku, <laughs> jeszcze owinięte taśmą. Tutaj mamy pasta z suszonych pomidorów z oliwkami.
Masełko proteinowe, kokosowe. Tutaj na pewno będzie to moje ulubione proteinowe. To jest tak dobre, oh my gosh. Jedziemy dalej. Tylko ładnie zapakowane, tak żeby się nie potłukło. Kawa Inka Bio z figami. To, to jest po prostu jeden z moich ulubionych właśnie napojów zamiast kawy. Jak wybieram alternatywę, to właśnie ta Inka Bio, ale z figami jest przepyszna, bo jest taka słodka, nie ma takiej goryczy jak te inne i w sumie w Anglii mamy bardzo podobną i ona też ma właśnie w składzie figi i jest po prostu przepyszna, więc jeżeli szukacie bardzo dobrej Inki, to polecam tą. Żebym dostała miód i jest to miód spadziowy, który, oh my gosh, jaki to ma aromat. Moim zdaniem idealnie się nadaje właśnie do porannego jogurtu. Widzę tutaj więcej masełka proteinowego. Proteiny są mi teraz bardzo potrzebne. Ja po prostu szukam protein, gdzie się tylko da, bo jednak żeby osiągnąć ten target, który ja chcę do budowania masy mięśniowej, to naprawdę trzeba się postarać. Orzechy laskowe. Na razie mamy jedzeniowe tylko. Jeszcze nie dokopałam się do moich kosmetyków. Ulubiony ketchup bez cukru. Magnez. Cztery formy magnezu plus witamina B sześć i tutaj mam z tej firmy Skoczylas. Szoty imbirowe. Muszę się napić aż teraz jednego. Zdrówko, kochani. Chcesz się napić szotu imbirowego?
Hmm? Eee, no. Teraz?
Mhm. Zdrówko.
Nawet, nawet ketchup.
<laughs> Nawet ketchup dostałam. A dobrze, bo chciałam kupić sobie w mleczku i akurat się skończyły te bez cukru.
Mm-hmm.
Patrz, bio z figami.
Mm. O, super, lubię.
Patrz, miód spadziowy.
Miodzio, orzeszki.
No, tam patrz, jeszcze mam y, więcej orzeszków.
Wow.
Daktyle, czekolady, batoniki.
Tortellini. Ej, tortellini możemy zaraz zrobić nawet. Tortellini możemy zrobić. Jak mamy sos.
Może teraz się dokopię do moich kosmetyków w końcu.
No kurde, jeszcze dalej tam jest pełno rzeczy.
No, to jest never, never ending story, ale mam zapasów teraz na bardzo, bardzo długo. Nie mogło zabraknąć moich maseczek. Uwielbiane, ukochane, najlepsze na świecie. <laughs> Jak ktoś lubi kokos i takie właśnie zapachy, takie ciepłe, przyjemne, idealnie to mi się właśnie kojarzy z zimą. Poprosiłam również o cały pech, jeżeli chodzi o kosmetyki do włosów. Star from the Star. Mam tutaj dwie odżywki, proteinową oraz emolientową. Akurat mi się pokończyły. Bardzo lubię z tego Skoczylasa witaminę C. Ona jest w formie proszku i jak właśnie idę sobie na siłownię albo zabieram ze sobą wodę, butelkę z wodą, to zawsze dosypuję sobie taką łyżeczkę witaminy C na odporność. Dostałam dwa takie same szampony.
A to dlatego, bo to są moje ulubione, najlepsze na świecie szampony, które świetnie dają objętości, oczyszczają skórę głowy. Jeżeli nakładacie na przykład dużo produktów do stylizacji, to te produkty, ten szampon się idealnie sprawdzi. Jeszcze dostałam dwa produkty z Ziai, z siemieniem lnianym, będę testowała. Moje ulubione ampułki z Rossmanna. Ta kuracja to jest cudo dla skóry, która jest właśnie po retinolu. Peptydy w połączeniu z, tym, z tymi ampułkami liftingującymi i na to krem i po prostu czujecie, że skóra jest taka nawodniona, nasycona, a po retinolu jest bardzo trudno ją jakby nasycić jakimkolwiek kremem, więc ta kuracja jest idealna. Co my tutaj jeszcze mamy? Mój ulubiony kremik, poranny shot z witaminą C. Otwieramy. Te produkty chyba sobie tutaj sama zamówiłam, ale widzę, że część też mama mi tutaj dorzuciła. Jak olej z czarnuszki. Polecam dla każdego, kto dba o swoje zdrowie. O, też widzę, że mam na przetestowanie Bielenda Skin Clinic ceramidy. Nie miałam tego wcześniej, więc jestem ciekawa, jak się sprawdzi. Miałam te aktywne peptydy i bardzo się z tym polubiłam, ale mi się już prawie kończą, więc teraz będą testowane ceramidy. Tutaj mam kilka szamponów na przetestowanie. Byłam bardzo ciekawa tego z Yumi, grejpfrutowa normalizacja, włos, szampon do włosów przetłuszczających się, kompleks ekstraktów ziołowych, aloes i grejpfrut. Zobaczmy, jak to pachnie. O, fajnie pachnie. Tak odświeżająco. I również na przetestowanie mam Equalibra, szampon reperujący włosy. Dla uzupełnienia zapasów dwie wcierki. Nawilżaj... O nie, miała być wcierka.
A co to jest?
Nawilżająca odżywka bez spłukiwania. Mówię, taka jakaś taka wielka. A ja zamawiałam wcierkę, mi złą wysłali. Muszę to sprawdzić. Ale to nic, no. Będę się nawilżała, będę odżywiała swoje włosy bez spłukiwania. Także spróbujemy. No i oczywiście moja ulubiona wcierka rozgrzewająca Grow Us Tender. Ta wcierka to jest must have dla osób, które chcą mieć baby hair. No a to będziemy testować. Na paragonie jest wcierka.
Nawilżanie bez spłukiwania to nie jest wcierka?
Nie, nie, tu pisze, że jest odżywka. Ja mam inną, ja mam wcierkę.
O.
Ja mam właśnie z tego wcierka, a mi wysłali przez przypadek nawilżającą odżywkę bez spłukiwania. No ja już nic z tym teraz nie zrobię, nie? Muszę zaakceptować, co los mi przyniósł. Dwa moje sprawdzone kosmetyki, czyli oczywiście tonik, odżywka octowa, rewelacyjne do włosów właśnie cienkich, które potrzebują takiego nawilżenia, ale bez obciążenia włosów. Oczywiście maseczki, must have.
Bardzo lubię te maseczki z Isana Hydro Boost oraz mam też Ziaja Miód Tapioka. Wzięłam również sobie peeling trychologiczny, dobrze peelingować skórę głowy, tak żeby włosy szybciej rosły. Retinol jeden procent z Nacomi, nie muszę przedstawiać, nie muszę pokazywać, bo o tym mówię przez cały czas. Moje ulubione pudry z P A S A to są pudry jęczmienne. Oczywiście Chrono Age Serum nie mogło zabraknąć, ale widzę, że mam tutaj dwie nowości. Tak, tą sobie zamówiłam. To są aktywne peptydy z Ava, więc jestem ciekawa. Podobno jest tutaj trzy procent peptyd miedziowy oraz inne peptydy, więc serum poprawiające kondycję skóry. Potrzebuję coś takiego, więc będziemy testować. Ale widzę, że dostałam też Mokosz, krem do twarzy łagodząco regenerujący z trehalozą, probiotykami. Nigdy go nie miałam. Koi, łagodzi podrażnioną i zaczerwienioną skórę. Reguluje wydzielanie sebum. Nawilża skórę. Rozświetla. Będziemy testować. Więc to są takie dwie totalne nowości u mnie, więc jestem bardzo, bardzo ciekawa. No i tak oto prezentuje się moja paka, którą dostałam z okazji urodzin. No, moje urodziny się już zbliżają wielkimi krokami za parę dni, więc konkretny, konkretny prezent. Bardzo wdzięczna za to wszystko, co dostałam. Będę testować, będę jadła, będę objedzona, będę nawilżona, wypielęgnowana, wypachniona, także super. <laughs> Jeżeli podobają Wam się takie filmy, zostawcie mi oczywiście łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał i widzimy się w kolejnym filmie. Pa, pa!